Chruścice. Śluza. I w ogóle mamy wrażenie, że teraz w ogóle żeśmy od śluzy do śluzy to, to czterdzieści minut, Mariusz mówi, nie?
No tak, i w ogóle co pięć kilometrów jakby teraz były.
Że zleciało. Bo tak to, nie wiem, czy ja mówiłem, generalnie nie mówiłem o tym chyba, że tak naprawdę śluzy były tak, tak mniej więcej co osiem kilometrów, nie?
Albo co?
No to kurde, chyba żeśmy tak zapieprzali, ale nie zapieprzaliśmy. Spokojnie sobie płynęliśmy, nie? Tak naprawdę, kurde, jakieś tam delikatne przerwy były. Płynąć? Dobra. Zobaczcie, jakie, jakie poświęcenie, kuźwa, wziąłem nawet wiosło ze sobą. Jestem cały poparzony, bo płynąc rzeką, moje oko zarejestrowało domek. Nie wiem, czy to widać. Jakiś tam dom stoi, nie? Aczkolwiek dachówka wyglądała mi podejrzanie ładnie. Ale mówię, no spróbuję, co mi szkodzi, nie? No i kuźwa co, no. Trawniczek zgolony, ładnie tam, kurde. O, w ogóle pole kukurydzy. Po prostu czyjaś chatę, nie? Także nici z urbexu. Także teraz wracam z powrotem, kuźwa, przez pokrzywy, zajebiście. Oba, właśnie się... Właśnie znowu mnie oparzyła jedna. Odpłynął. No, najnormalniej usnął. A powiem szczerze, mnie też muli. I głodny się zacząłem robić. O kurde. Proszę. Proszę, jak se płyną, kurde. Kurde, Mariusz, podczepiamy się ten do nich?
No.
Bez kitu, teraz można było, nie? No, takie coś, mieć swoje. Kurde, fajna sprawa. Będzie fala, Mariusz. I nadciąga, i nadciąga.
Słabe fale.
Ach, nie tak kawusia. Jest gdzieś tak w pół do piątej już. No i wiecie co? Teraz śluzy już nie są co osiem kilometrów, tylko kuźwa co tak co sześć, sześć i pół. I mamy kolejną, nie? No i cóż. I znowu trzeba wydać dziesięć złotych, nie?
Śluza wodna Zawada. sto siedemdziesiąty czwarty kilometr, moi drodzy. O, już się powolutku woda zaczyna spuszczać. No i cóż. Mariusz ledwo żyje. Jakiś niemrawy dzisiaj jest. Eee, powie, albo nie mówcie mi, ale jest ciemno za mną? Jest ciemno? No nie wiem, czy się odwracać. Boję się odwrócić, spojrzeć. Wolę nie wiedzieć. Dobra, nie mówcie mi nic. Kuku. Spójrzcie, jaka miejscowa w ogóle. Na takim, pływa, na takim pływadle stoimy. Na takim pomoście, na takich beczkach. I znów kolejne pomysły na pływadło. A tu jest takie jakieś nowsze pływadło, będzie chyba... Jest chyba, kurde, dopiero będzie klepane, że tak powiem, będą dechy. Wytrzyma. To jest amelinium. Tego nie pomalujesz. Takie? Amelinowe. Oho. Dobra, powiem tak, poszliśmy praktycznie przez cały czas, już od do, takiej dobrej godziny, jak płynęliśmy, yy, cały czas przed nami pioruny, nie? I ciemne niebo. Mówię, to kurwa, no, no walnie, nie? Walnie. No, tak za chwilę mówię do Mariusza, spłyńmy, bo będzie gnój, ale... No i tak godzinę płyniemy, płyniemy i cały czas przed nami, wiecie, nie? Ciemność, nic więcej, nie? Na szczęście. No i nagle patrzymy tutaj w lewo, a generalnie zapieprzaliśmy do śluzy, nie? Co, to ja mówię, on mówi, zdążę, zdążę, nie? Ja mówię, gdzie? No mówię, siedem minut, a tam naprawdę było tą śluzę widać, że Mariusz twierdzi, że on by zdążył, nie? A...
A czy tutaj już byliśmy? siedem minut było.
No niby tak, no i, ale patrzymy tutaj, nie? Taka miejscówka, yy, spływy kajakowe. I poszedł do te, polazłem do, do tego domu. I tam taki dziadek mówi, że on zna tutaj tego gościa, mówi, dobra, rozbijcie się, bo go akurat nie ma, nie? Ale że jakby co, to mamy, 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 mamy jakby co, to mamy powiedzieć, że tam pozwolił, nie?
Ej, zaczyna padać, nie? Tylko że już chować, nie? Jak pada.
A co, już pada?
No.
Zaczyna kropić? No to dalej już tam.
No tak. A nie wysek do końca.
Jezu. Ale pięknie. Mm. Tam jest namiot. Tak jak zwykle śpi. A ja będę robił co? Wiadomo co. Kawusia musi być.
Wczoraj tak kurde jakoś położyliśmy i chwilę poglądałem coś tam sobie. No i odpłynąłem. I tak zapomniałem jeszcze tam coś pogadać chwilę przed snem. Tradycyjnie. No ale to nadrobię to teraz. Trochę zabawna rzecz. Chociaż czy to zabawne? Przyszedł taki kurde gościu, jakiś niby, niby właściciel. Chociaż powiedział to potem, że, że jest znajomy właściciela. Tak jak ten dziad, dziadek, co nas tu wpuścił też, właściciela znajomy. Wszyscy znajomi znajomych, kuźwa. No ale ten przyszedł i mówi od razu, słuchajcie, to rozwalił mnie, bo mówi yy, cześć, cześć, witam, witam. Yy, bo wiecie co, bo tu w cenie, bo tu w cenie jest, kurde, yy, też prysznic, jakbyście chcieli, nie? Mówię, tak słucham go, mówię, mówię, no kurde, szefie, my się tak tu rozbiliśmy, no bo już na tych śluzach nas tak kasują, że za chwilę zbankrutujemy. I taki trochę kit puściłem, nie? I myślałem, że wiesz, gościu machnie ręką i on mówi, no bo tak po pięć dych, nie? Wychodzi, nie? Tak z reguły tutaj. Mówię, kurwa, wow. Mówię, pięć dych, mówię, mówię, tak sobie myślę, aha, że on mówi, że się wy możecie wykąpać, nie? Ja mówię, kurwa, ziomuś, my się kąpiemy w rzece. A on tak stoi, taki kurwa też, taki zakłopotanie, to wyszło nagle, ale... <laughs> No i poszłem po tym, mówi, to chociaż dwie dychy, mówi, nie? A Mariusz mówi, a dwie dychy za... czyli po dyszce za głowę. No. I, I ogólnie do czego zmierzam, że kuźwa przed dziewiętnastą żeśmy wylądowali, żeby przyoszczędzić na tamie, nie? Na śluzie. Ale nie, kurwa, nie przeoszczędzisz, nie? No bo tu cię skasowali. <laughs> Taka sytuacja, kurwa, zajebista.
Co pan śluzowy robi?
Pa, panie, panie, słuchaj no pan. E, e, impreza była dzisiaj na śluzie rano. E, tak, kurwa, już, już, już idę, już idę, no. Już idę, panie.
Pan pijany jest jeszcze.
Ja pijany, panie? On mi mówi, że ja pijany jestem. Uff, nie, a tak serio to już tu stoimy z dziesięć minut. E, wlazłem w Google, żeby znaleźć telefon.
Więcej.
Śluza Zwanowice, kuźwa, nie? Ale, ale nie ma telefonu żadnego, nie? I polazłem zobaczyć, ale mówię, cofnę się po GoPro, bo chciałem coś nagrać. Zaraz wam pokażę. Teraz zanim oni tu naleją wodę, to minie, kuźwa, nie wiem ile. O ile w ogóle mnie ktoś zobaczy, bo już tutaj stoję. Stałem przed chwilą. Tak jak mówiłem. Nie wiem, za, chyba tam będę musiał iść, kuźwa, nie? Makabra, kur... Ale spójrzcie na to. Ła. Ła, ale moc, co? <laughs> Bramy Mordoru. Spójrzcie, spójrzcie za koło tam.
Sprzęt, kurwa.
Panie, panie, bo jest taka e, ustereczka drobna i no.
Nie no kurwa, bez jaj, nie? I, i, idę tam, poczekaj, nie? Ta, zrób mi foteczkę. No i porażka, moi drodzy. Nie wiemy, co zgrane. Yy, wracam, wracam do kajaka. Mariusz tu se płynie dołem. Idę do kajaka i zaraz sprawdzimy jeszcze, bo dzisiaj sobota, nie? Tak w ogóle, kuźwa. Więc wiecie, nie? <laughs> Kurwa. Się nie zdziwię, jak to będzie gdzieś, nie wiem, od dziesiątej dopiero otwarte, nie? A to nie wiem, kurwa, tak myślimy, czy do jazu, do jazu płynąć i sprób... Bo tak wyglądał ten jaz tak lajtownie, ale tak wyglądało z daleka. No kurde, nie wiem. I znowu kurwa ciągnąć kurwa po trawie? Może by się zwróciła ta nocka dzisiaj. <laughs> Kur... Ale Janek, kurwa, Żydek ze mnie, nie? No jesteśmy na jazie. Zobaczcie tą ciotę, nie? Człowiek pająk. Chodź, pajączku. Cześć, pajączku, mój kochany. Jakie masz na dzisiaj plany? No. Pajączek miał dla nas takie plany, że nam wybudował tutaj kuźwa z betonu plac, po którym trzeba targać kajaki, ale słuchajcie, no jest tak jak mówiłem, plus i minus. Minus taki, że jest beton, a plus taki, że jest tylko dosłownie, no spójrzcie, nie? I już tu pachnie. Więc kurde, no trudno, no powyciągamy, Mariusz, kilka toreb tam. No chyba, że kurwa targamy po, po tym, po betonie.
Jakąś tubę tego, tak?
No i tu trzeba będzie zejść tam na te kamienie. I tam go zwodować, nie? I już, pyk, płyniemy dalej.
I tam będzie ok?
I tam jest wyspa za to. <laughs>
Aha.
No tutaj będę musiał buty ubrać. I ja jebie. No trzeba wyciągać.
Czy tam dalej jeszcze?
Jak zwykle, nie? Jeszcze kurwa może do brzegu, kurwa. Idźmy z tymi kajakami. No jesteśmy z drugiej strony, ale słuchajcie, jakie jajca, nie? Tam są takie megafony. Dobra, słuchajcie, musimy spadać stąd tak szybko. Tam są takie megafony z tamtej strony. I gościu do nas przez megafon, a wam życie niemiłe? Mówi, tędy się nie przyciąga kajaków, tylko, tylko przy śluzie, nie? To ja czekam, aż on tu przyjdzie, nie? To ja powiem, słuchaj, no kurwa, my tu godzinę się stali jak debile, kurwa, na, na tej śluzie, kurwa.
Jazy pokonałem, góry przepłynąłem.
<laughs> Ja jebie. Mariusz tak ostatnio ma jakieś takie wkrętne piosenki przeróżne. Ale jest okej, nie? Pokazałem do kamery, tam taka kamera stała, pokazałem mu tak, nie? Mówię, nie chciałem pokazać tak, ale mówię, to niech mu będzie, bo nawet tą wodę zatrzymał na chwilę w jazie, że przestała lecieć. A żeśmy przenosili, także kurczę, no pokazałem mu tak, dzięki, płyniemy.
Do czego to służy? Tak wiem, selfie stick. Mhm. Spójrzcie, biorę, rozciągam go, nie? Wiadomo. Pyk. I tam jest reklamówka. Trzeba ją kuźwa sięgnąć. Właśnie takim moim tutaj magicznym chwy... magicznym chwytaczkiem. Ale... No kurwa, no widzicie, no tak, jak na złość, kurwa. Jak na złość, nie? Albo tam trzeba chwycić za tą... Kurwa mać! A w ogóle słuchajcie, tu jest takie, spójrzcie, tu jest takie kółko, nie? Ja to kółko nie jest od parady tutaj. To kółko by trzeba było wziąć, wyciąć, nie? I potem jakąś gumę ładną taką, kurde, kupić, jakąś taką, no wszystko do zrobienia, nie? I to się człowiek nie męczy, tylko sobie rękę wkładasz i przesuwasz, kuźwa. Ja jebie. Brzeg. Tuż, tuż. Nie chodzi o brzeg lewy, o brzeg prawy. Tylko o miasto Brzeg. Wiecie co? Kolejna śluza w brzegu jesteśmy. Ale kolejna śluza, już myśleliśmy, że kuźwa kolejne problemy. Bo staliśmy jak dupy, nie? I czekamy, nie? Nawołuje, nawoływaliśmy, ja wylazłem z kajaka, polazłem do góry. I drze się, halo, halo. I patrzę, gościu stoi, no i on spojrzał w naszą stronę, moją. Ale ten też, tam tak jakby z tamtej strony jest chyba jakieś wodne, wodne pogotowie ratunkowe, coś takiego. I oni też tam, wiecie, no coś tam robili, trawy kosili. Ja mówię, no wołałem cię majster, a ty, on mówi, a bo myślałem, że to tam oni coś tam do siebie wołają, nie? Ja mówię, aha, okej. No. I mówił, ile jeszcze śluz? Będzie teraz? Do, do Oławy jakoś?
Pięć?
Czy do samego Wrocławia, nie?
Czy Wrocław trzy?
A jeszcze, kurwa, jeszcze w, w samym Wrocławiu, nie? Gdzieś ze trzy. Jeszcze miejskie śluzy są do tego tam. Chcieliśmy sobie popływać sobie po mieście. Chyba sobie nie popływamy. No kurwa chore, nie? Powinny te śluzy miejskie być potwierane już, kurwa, żeby chociaż sobie tam popływać w środku, nie? Chociaż zobaczymy może, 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 jakimś cudem. Hm. Chociaż nie wierzę w to za bardzo.
Teraz walka z bossem, nie?
Ta.
Co będzie za boss? Smok?
Wiktorek.
Smok Wiktor.
Smok Wiktorek. Jest to, jest to taki smoko wieloryb.
O ja. Czym go atakować wiosłami?
Wiosło wiosłem, trzeba go pa-, trzeba go pacnąć między oczy.
Co nie mam nic. Masz noże może? Na wierzchu?
A to nic nie da, on, on, on jest odporny na noże, on, on nie lubi, on nie lubi wiosła, nie wiem, jakiś ma taki czuły punkt pomiędzy oczami, trzeba go trafić, pa, trzeba go tak pacnąć, tak pach.
O, tylko wiosłem. O, trzeba wiosłem. O, rozumiem.
Że lecimy.
Mhm. Pokonamy Wiktorka.